Hej, witam Was wszystkich z Krakowa. Przyjechaliśmy tutaj na wydarzenie vogule Poland, windą do nieba. Ja bardzo lubię chłopaków z w ogóle i widziałam też relacje, że te imprezy wyglądają super, więc już się nie mogę doczekać. Dla zainteresowanych chłopaki będą też w Rzeszowie trzeciego sierpnia w Lukrze, więc osoby z naszych okolic chyba polecam się wybrać. Jeszcze dam Wam znać, będzie po wydarzeniu. Na wydarzeniu raczej nic nie będziemy mogli nagrywać, tam chyba nawet nie można wziąć aparatu. Postaram się może coś na story wrzucić. Um, ale to, to wszystko. Jak widzicie za mną jesteśmy w nowym miejscu. Bartoszowi udało się znaleźć super apartament na Booking. Zostawimy Wam linka w opisie. Znajdujemy się na ulicy Emilii Plater i do rynku mamy jakieś dwa kilometry, więc to będzie jakieś piętnaście dwadzieścia minut na piechotę. Może po drodze uda nam się zgarnąć jakąś hulajnogę i sobie podjedziemy, więc nie jest źle. Zaraz idziemy właśnie coś wszamać. Ja też muszę sobie kupić bluzę, bo popsuła się pogoda. Przyszło jakieś oziębienie, jest dosyć chłodno. Po drodze w ogóle złapała nas burza i bałam się, że tutaj też będzie lać, ale nie jest najgorzej. Ale pewnie jak będziemy wracać nad ranem z, z wydarzenia, to, to nie będzie najcieplej. Patrzyłam, to chyba ma być dwanaście stopni, więc mm. Bartosz zrobi Wam zaraz tour i pokażę wszystko, jak tutaj ładnie wygląda.
Dobra, kochani, szybki apartment tour. Jak widzicie, w ogóle nie nasze kolory, można powiedzieć, bo my wszystko zawsze pod białe, a tutaj mamy czarne, takie w sumie niezadbane, to jest zwykła taka cegła, tutaj jest klej taki niedociągnięty, to jest takie fajne w tym mieszkaniu, że to wszystko takie jest. Tu jest telewizor, balkonu nie ma niestety, to jest tylko okno. Kanapa, taki narożnik, yy, fajny. Stolik, tutaj jeszcze w przedpokoju pokażę wam bardzo yy, fajnie zrobiona łazienka. Też w takim stylu, patrzę, na, na sznurkach światełko, po prostu toaleta, też o tutaj cegła i tyle. Zwykła łazienka na dole. A na dole dlatego, że mamy też górę. Jak widzieliście pewnie schody. Można po tych schodach wejść, tylko zaraz się odezwę, bo się boję. Dobra, jesteśmy na górze i proszę, taki jeden, taki drugi, to się, nie wiem, bujana ławka czy coś podwieszone po prostu pod sufit. Jest klimatyzacja, łóżeczko. E, to jest ostatnie piętro, e, więc tak jakby jesteśmy na poddaszu. Tutaj mamy taką, nie wiem, skrytkę albo garderobę dla krasnali. Tam nie, nie ma za dużo miejsca. No i tutaj od razu przy... O, mamy taką samą komodę. Iza, widziałaś? No. Jest taka sama jak u nas. E, I mamy od razu łazienkę. Prysznic, toaleta. No i co? Jak widzicie, to jest poddasze, mamy okno.
Ja Wam się przyznam, że mi się marzy czarna kuchnia, jakbym teraz... Ym...
To jest taki fajny, taki skórzany uchwyt.
O, te mi się właśnie akurat średnio podobają.
No dobra, ale... No, lodówka. O, o śmietanka do kawy, jak słodko.
Yy, ale jakbym... I Pepsi dwie. I wodę.
Co? Nawet Pepsi? Boże, to ja już dziesiątkę wystawiam temu apartamentowi, matko. Ale fajne, to jest takie... Łatwo to domyć według mnie. Łatwo się robi rysa, ale chyba łatwo to domyć.
Takie... Jakbyśmy teraz y, się budowali albo y, remontowali, to y, u nas bym zrobiła czarną właśnie kuchnię matową. Złapał nas deszcz, nie mieliśmy parasola, nie mieliśmy kapturów, nic.
I jeszcze w miejsce kamera nam moknie i jeszcze nie dojeżdżał nam Uber y, pod galerię. Więc musieliśmy w tym deszczu biec pod meeting point, żeby nas zgarnął Uber, na którego właśnie czekamy. Pod dachem, który jest dziurawy i na nas kapie.
Dzień dobry, dnia drugiego. Kraków wita nas deszczem, a dokładniej burzą. E, nie mamy szczęścia. Pamiętam, e, ostatni raz jak byliśmy w Krakowie w klubie, też lało. E, było to dwa lata temu, byliśmy wtedy z Julianem i pamiętam, szliśmy do jakiegoś kubańskiego klubu na rynku. Było super, ale e, też zmokliśmy. My już wstaliśmy i e, zbieramy się do wyjazdu.
Dajcie mi znać, czy też tak macie, ale tutaj był taki zegar, który tykał, a ja po prostu nienawidzę tykania. Jestem córką... Wyciągnęłam baterię, bo nie mogłam tego słuchać, nie mogłam usnąć. Jestem córką zegarmistrza i nie jestem w stanie znieść tykania zegarka po prostu. To jest dla mnie tragedia. Proszę bardzo, widać, o której poszliśmy spać, o której wyciągnęłam baterię. Było przed szóstą. Jeśli chodzi jeszcze o ten apartament, jest świetny, ale on znajduje się na trzecim piętrze kamienicy i nie ma windy, więc może być słabo dla osób, które mają na przykład wózek dziecięcy. I tutaj w apartamencie te schodki są dosyć strome, my z Bartoszem boimy się po nich wchodzić, a mamy schody w domu, to nie jest tak, że nie jesteśmy przyzwyczajeni, ale są strome i nie ma żadnej barierki. Więc też z dziećmi, no nie wiem, średnio. Proszę. Oto jak wyglądają moje buty po wczoraj. Mam nadzieję, że wybaczycie mi okulary, ale nie wyglądam najlepiej, ja nie chcę was tutaj straszyć. Chciałam, chciałam tylko powiedzieć, że wczoraj um, na wydarzeniu Windą do Nieba vogule Poland było świetnie, bardzo nam się podobało, super się bawiliśmy, cudowna atmosfera, wspaniali ludzie, świetna muzyka. Już nie znam więcej e, epitetów. <laughs> Bartosz. Um, jeszcze chcesz coś dodać?
Rzadko chodzimy do klubu.
Rzadko chodzimy, to nie jest nasze miejsce.
To nie jest nasz, nasz klimat, a tutaj po prostu ludzie i, i oni sprawili, że
Że bawiliśmy się zajebiście.
no właśnie, było mega dobrze.
Więc polecamy wszystkim, którzy się zastanawiają, czy iść. Zobaczcie, jaką mam słodką koszulkę. Jak e, wrócimy do domu, to może pokażę wam kilka nowości w mojej szafie. Nie jest ich wystarczająco dużo, żeby zrobić haul zakupowy.
Ale z Bath and Body mamy fajne zakupy.
O, zbaw udało się kupić, super. Ale tak, pokażę wam wszystko, jak wrócimy. I mamy Rzeszów. W Rzeszowie też leje.
Zatrzymaliśmy się na trasie do domu w Rzeszowie. Poszliśmy do restauracji Matrioszka. To jest taka restauracja ukraińska z daniami takimi z ich regionu, kresowymi, tak? Kres- Kuchnia kresowa.
Tak.
Bardzo dobre. Iza miała gołąbki, to zobaczycie na przebitkach. Ja miałem kotlet po kijowsku. Bardzo dobre jedzenie, duże porcje, można się strasznie najeść.
I tanio.
Cen, tak, ceny też nie są jakieś tragiczne. Duży ruch jest, więc to albo sobie trzeba rezerwować, nie wiem, jest niedziela, godzina czternasta, a prawie nie było miejsc, więc...
Witam Was kolejnego dnia, już w lepszych humorach. Wczoraj troszeczkę zamulaliśmy, musieliśmy odchorować tę imprezę, ale dzisiaj już jest super. Znowu jesteśmy w Rzeszowie, znajdujemy się obecnie przy fontannie multimedialnej. Ja mam wizytę u lekarza, na którą czekamy, ale wcześniej pójdziemy na sushi, musimy coś zjeść i z rana byłam też zanieść papiery na moją uczelnię, ponieważ zaaplikowałam na studia drugiego stopnia.
Jak wiecie, uwielbiamy sandomierską manufakturę lodową, lodów, <laughs> ale jeżeli jesteśmy w Rzeszowie, to na pewno idziemy do Fragoli, bo mają pyszne smaki i takich, których nie, nie spotkacie nigdzie indziej.
Ale Sandomierska też ma super. Sandomierska jest w Sandomierzu, w Stalowej, w Kraśniku i w Tarnobrzegu.
I gdzieś jeszcze.
Tak? W Lublinie.
I w Rzeszowie.
W Lublinie nie wiem. Ale polecam, jak jesteście właśnie z okolic. I Fragola też naprawdę w porządku. Wizyta u endokrynologa zaliczona. No i zaczynam brać tabletki. Już od jakiegoś czasu Wam wspominałam też na Instastory, że podejrzewam właśnie u siebie problemy z tarczycą i sprawdziło się. Chciałam Wam podziękować, ponieważ wiecie co, mam naprawdę świetną społeczność, ponieważ ja od jakiegoś czasu ja widziałam, jak ja wyglądam na filmikach, ja widziałam właśnie, jak zobaczycie sobie moje pierwsze filmiki, jak nagrywałam zaraz, jak założyliśmy kanał ponad dwa lata temu, a jak wyglądam ostatnio, to ja się zmieniłam tragicznie. Jestem opuchnięta na twarzy, widać, że zbiera mi się woda, widać, że mam opuchnięte powieki, tutaj jestem no okrągła jak balon. Są takie dni, że po prostu ja patrzę w lusterko i siebie nie poznaję się sobie, kurczę, kim jest ten, to kim jest ten człowiek? A wy nigdy nie napisaliście mi nic niemiłego, nigdy nie pojawiały się jakieś komentarze na temat mojego wyglądu, za co bardzo Was szanuję. Cieszę się, że mam taką cudowną społeczność, która nie zniża się do takiego poziomu, żeby komu kogoś jechać za to, jak ten ktoś wygląda. Więc dziękuję Wam bardzo za to, naprawdę. Mam nadzieję, że wrócę do formy, bo oprócz tego, że Że jestem opuchnięta i przytyłam kilka kilogramów, to też jestem senna, zmęczona, chce mi się spać praktycznie cały czas. Um, wypadają mi włosy, mam słabe paznokcie, więc to takie, takie objawy. I to właśnie te wszystkie objawy skłoniły mnie do tego, aby zacząć się badać, więc badajcie się regularnie. Zdrowie ma się tylko jedno, ja wiem, że to jest taki, taki frazes troszeczkę oklepany, ale mm, zdrowie docenia się dopiero, jak się je straci. Więc tak, trosze, dobrze, troszeczkę takim poważniejszym akcentem chyba kończę tego vloga. Co prawda on był takim miszmaszem wszystkiego, ale takie jest życie. Raz jest fajnie, raz jest mniej fajnie. Są pozytywne rzeczy, są troszeczkę mniej. Zostawcie proszę po sobie jakiś ślad, jak wam się podobało, czy lubicie vlogi u nas na kanale. Dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Pa!
What are you doing here? Cause I don't love you, boy. I wanna show to the world that you're the bad one. You always been bad. You beg me to come out with you, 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 you.